Owadzikowo. Bajki z charakterkiem. Hałaśliwy bąk.
Na jednej z bajkowych łąk mieszkał sobie Anzelm Bąk. Był z nim jednak kłopot nie lada, bo denerwował każdego owada. Bzyczał i śpiewał przez dzień cały, aż gałęzie wszystkie drżały. Świerszcze, muchy, gąsieniczki w uszy pchały wciąż zatyczki i nie mogąc znieść hałasu, uciekały na skraj lasu. Anzelm jednak nie przestawał. Dumny był ze swoich bzyków i nie robił nic z błagania, z próśb, gróźb, uwag, nawet z krzyków. Twierdził, że ma talent wielki, że najlepszym jest artystą, że bzyczeniem swoim pięknym będzie supergwiazdą disco. I wciąż bzyczał dnie i noce, od wieczora do świtania, ale to już wtedy było całkiem nie do wytrzymania. I się zdziwił dnia pewnego, gdy zaprosić chciał zwierzaczki na swój koncert do muszelki, którą znalazł tuż za krzaczkiem. Lecz niestety, kiedy Bączek chciał rozpocząć swoje disco, długo czekał na publiczność. Nikt nie przyszedł. Ot i wszystko.